Skoro, skoro to jest taki kolor, kola.
Hej, hej, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić dosyć fajną paletę. Jest to paleta Sephory. Dorwałam ją na promocji. Były ostatnie dwie. Oczywiście żal było nie wziąć. Już tak trochę jak widać nastrój troszkę przedświąteczny. Już mamy grudzień. Może króciutko powiem, co mam do tej pory na twarzy, bo jak widzicie jest prawie wszystko oprócz oczu, makijażu oczu, no i ust finalnego makijażu. Jest na razie pomadka pielęgnacyjna z Oriflame, podkład Yves Saint Laurent, korektor pod oczami i na powiekach jako baza pod cienie Too Faced Born This Way w odcieniu Vanilla. Przypudrowałam się pudrem Too Faced w odcieniu Translucent. Boki twarzy rozświetliłam, przypudrowałam tymi trzema pudrami z Hourglass,
A zabrązowiłam się, wyróżowiłam się i rozświetliłam się.
paletą z Benefitu Earth Angel, gdzie mamy hule, cookie. Brwi zrobiłam dwoma odcieniami kredek z Ma Fashion Revolution. Pod korektor nałożyłam oczywiście serum Sensique. A teraz przechodzimy do palety. W środku tu ma gumeczkę taką. Teraz otwieramy w ten sposób. Tu jest taka kolorowa otoczka. Ok, folia zdjęta, kolory się prezentują tak. No, powiem Wam, że bardzo mi się podobają. O, tutaj teraz widać, dobrze. Cienie nie mają nazw, <laughs> więc nie będę musiała męczyć się z czytaniem. Tylko będę zajmować się swatchowaniem, pokazywaniem i malowaniem. Zaraz przejdziemy do swatchy. Mamy tutaj szesnaście cieni i dosyć duże wypraski. Jeden cień ma jeden i dwa dziesiąte grama.
No duże, duże takie te kwadraciki, prostokąciki.
A teraz polecę od, od lewej do prawej rzędami poziomymi. Te pierwsze cztery cienie prezentują się tak. Powiem Wam, że pod pierwszy raz dotknęłam ich i pod palcem są niezwykle aksamitne, takie miękkie, gładziutkie. Nie czuję takiej jakiejś suchości. No, pierwsze wrażenie dotyku bardzo pozytywne.
Przepraszam za moje zafioletowane paznokcie, bo myłam dzisiaj włosy i zrobiłam sobie maskę taką mocno fioletową. Kurczę, i zafarbowało.
No, Niczego sobie, powiedzcie.
Te palety Tarte mnie w Sephorze interesowały i dlatego wstąpiłam w zestawie te dwie takie, ale zaniechałam, a za to kupiłam tą Sephorową, bo bardzo mi się kolory spodobały.
Jakie to jest masełko, naprawdę. Ojejku, no, oj, podoba mi się. Tak wyglądają. Kolejne cztery. Patrzcie, ten cień tutaj wydaje się normalnie kremowy. Zostało takie maźnięcie, wiecie, jak, jak krem. Kolejne cztery. No po prostu ten, <laughs> ten, ten jaki piękny brąz. Ostatni, czwarty rząd, chłodny. Zakasałam bardziej rękaw. To jest ten właśnie matowy biały, znaczy biały beżowy. O, ten jest ładny. Tak, no. Mm, fajnie, bo to nie jest taka czerń, czerń, tylko chyba taka troszkę w brąz. I o, o, jaki ten ładny.
No ale co, spory wybór koloru, więc co, dwa różne oka, nie? No.
Zaczniemy od zmatowienia łuku brwiowego. A nic, wykorzystamy ten cień tutaj. On lekko wpada w takie różowo-fioletowe tony. No tak, to jest taki liliowawy.
Jeżeli jest taka nazwa.
No na razie jest jasno, ale potem to się zgubi. To jest pędzel zero pięć. Teraz płaski puchaty zero sześć. Jedno załamanie tym, a drugie załamanie tym.
Szmatka przygotowana do czyszczenia pędzla, jeszcze będę go odwracać.
O, no pyli się troszkę, zobaczymy. Wyciągnę troszkę, może nie, że załamanie robię.
Skoro to jest taki kolor koralowy, lekko brzoskwiniowy,
To zrobimy sobie
makijaż odlotowy,
kolor piękny. Ok, na razie mamy takie kolory nałożone.
czyli dopiero dwa.
Teraz tutaj tym kolorem, tu sobie przyciemnię załamanie. Taka ala kreseczka rozblendowana, ale się dosyć złapał mocno. O, ale fajnie. Wrócę sobie do koralowego i zblenduję lekko. O.
No pigment to tutaj jest naprawdę.
A z tej strony wezmę ten cień.
Nie wiem, czy po tej i po tej stronie wyjdą podobne makijaże pod względem kształtu. Kolorystycznie na pewno nie, bo to zależy też od rodzaju cienia, jak się z nim pracuje, blenduje. Także tu widzę, że się ten lepiej roztarł, połączył z tamtym poprzednim. Tu ładnie się tak przeniknęły jakby, a tu została taka kreseczka. Wezmę sobie taką mniejszą kuleczkę Glam Shop. Tu bym musiała pomieszać, o, na granicy
Bo mi się nie podoba ta granica.
koral z tym, o, którym przyciemniałam, ale tak leciusieńko tylko, żeby zgubić granicę. Właśnie udało się.
I jakoś poszło, nie? Mm.
Koralowe oko, kącik, przyciemnię tym brązem. Jest pigment, słuchajcie. Nie podoba mi się moja strefa pod oczami, mimo że dałam ten, to serum pod oczy z Sensica, ale tak mam suchą tą skórę. A jeszcze przypudrowałam się metodą gąbeczkową. Ale nie tak pod oczami, tylko tu. Ale też jest jakby sucho. Retinol chyba. I mało wody. No powiem Wam, że fajnie to wygląda.
Na żywo. A tu zrobimy czarne.
Brunatna czerń. To, o właśnie, to jest brunatna czerń. Rozetrę ją, bo na oku to naprawdę jak czerń wyszło. I jeszcze spróbujemy dołożyć. O, patrzcie. Mm. Wiecie, jak to się buduje, taka czerń?
Brunatna do czerni.
Nie ma osypu. Jeszcze tego brązu tu chcę dopakować. Dziury się nie zrobiły, jest wszystko ok. To będzie chłodne oko, bardziej to cieplejsze. Więc już mam tu pomysł na błyski. Płaski pędzelek K M zero sześć z Afektu. I tu mnie kusi ten lawendowy fiolet. I chyba go damy tutaj. Wracam do czerni. Na łączenie dam ten obok, który tutaj jest taki troszkę ciemniejszy.
Wracam do czerni. Tak na zakładkę.
Ale powiem Wam, że no te... Tak sobie te kolory.
Te i te. Tak sobie.
Chociaż
Źle to nie wygląda. No nie, no widać je.
widać je.
Właśnie. Dołożę tego. Taki szary. Zrobi przejście. No, o. No teraz tak.
Ale czarnego trzeba na zakładkę.
Już nie dokładam, tylko to, co jest na pędzlu. Z tej strony. I znowu tutaj to troszkę.
No chyba fajne przejście, nie?
A tutaj mamy tylko ten brąz, więc dołożę, dołożę tego tutaj jasnego brązu. Ciemny brąz i znów jasny. Dół powieki tutaj lekko tylko przy rzęsach yy, Embrush trzynastka. Tym brązem, którym robiłam kącik.
Tak mini, minimalnie. Czyszczę tą brunatną.
A tu czernią. Muszę to troszkę zdjąć tutaj czystym pędzlem. Ale tu pigment jest, słuchajcie, w tej czerni brunatnej. Teraz już polecimy z błyskami. Tutaj ten cień cienkim pędzeleczkiem takim ołówkowym nabrał się. A jak myślicie na to oko? Ten stalowy tutaj. No, fajnie. Bliżej wewnętrznego kącika na dolną powiekę ten poleci cień chłodniejszy, perłowy. Bardzo ładny jest. A na tą cieplejszy, czyli ten tutaj. Dobrze się transferują na pędzel i na powiekę. No jest taki delikatny błysk, ale bardzo ładnie się prezentuje, szampański taki. Na to oko nałożymy ten. Pięknie się przykleił do korektora i do cienia, którym lekko wyjechałam ku wewnętrznemu kącikowi. Na to oko nałożymy ten.
To są błyski, które nie obciążają powieki, ale ładnie się błyszczą. Nie kosmicznie, ale wiecie, no tak.
Sephorowo?
Tutaj jeszcze na łączenie ten cień został, ale to już jest satyna, wiecie, taka gładka. Ten sam cień błyszczący wykorzystam do rozjaśnienia tutaj kącika. Na taki malutki pędzelek. Tego dołożę.
Wszystko do siebie pasuje.
No i tutaj też zostało tym właśnie, zostało nam rozjaśnić tym, no bo innego nie ma takiego jasnego bardzo. Nie chcę też takim zbitym pędzelkiem, żeby sobie nie obciążyć powieki, ale tyle, co się nałożyło, to mi wystarczy. I teraz mięciusi pędzelek od Zmalo. Dół tej powieki rozblenduję tym tutaj cieniem. Mamy piękną spójność, góra z dołem.
O,
A tutaj spróbuję dać jeszcze tej lawendy i troszkę tego jasnego. Też taki ma poświatę, też jest chłodny po prostu. I teraz ten. Teraz pędzelek z Hulu P sześćdziesiąt sześć, w tym najjaśniejszym. On tu jest biały, ale naprawdę on jest lekko lawendowy.
jaśniutki.
I podczyszczam cały makijaż. No i mamy to wszystkie cienie użyte. Sama nie wiem, które mi się oko bardziej podoba. Tu bym jeszcze trochę przychłodziła, wiecie? Może tym tutaj. No tu mam dużo chłodniej niż w podglądzie. I rozblenduję tym jasnym. Tak, jeszcze koralowym troszkę dołożyłam. Koniec. No.
Tego miziania. Ach, ja bym się tak malowała i malowała, wiecie.
Paleta po całym makijażu wygląda tak. Czyli nie ma bałaganu, nie ma osypu, nie ma podnoszenia się takiego mocnego. Naprawdę wygląda dobrze ta paleta po makijażu. Naprawdę. Nawet nie pokruszyło się nic na te złote, te złote obramówki. I bardzo fajne, miękutkie, gładziutkie, masełkowe, plastyczne, fajne cienie. Makijaż skończony, także możemy przejść do podsumowania palety, oceny, ale zanim to powiem, co zrobiłam już poza kamerą. Nie mogło być inaczej. Sexy Eyes Mascara na bazie z Eveline Variete, też Eveline i Eveline ta precyzyjna maskara na dolne rzęsy. Na linie wodne tutaj taką cieplejszą kredkę z Glam Shopu od Miss Donselity, a tutaj Eveline ta różowa. Na ustach taki duet dzisiaj, yy, Pieren, Pierene Lip Matic jedenaście i pomadka kremowa Babor. To jest Creamy Lip w odcieniu zero cztery Nude Rose. I teraz paleta. Moje ogólne zdanie na temat tej palety jest jak najbardziej na plus, pozytywne. Bardzo dobrze się pracowało z tymi cieniami. Są kremowe, masełkowe, zarówno maty, jak i błyski. Bardzo dobrze się kładą na korektor, też na bazę suchego cienia. Bardzo dobrze się kładą i blendują i łączą. Kolory w siebie bardzo ładnie przechodzą. Błyski nie są kosmiczne, ale takie jak ostatnio bardzo lubię. Perły satynowe, mocniejsze perły, troszkę metaliki. No, zobaczycie oczywiście z bliska.
Gdzieś tu pewnie już moje oczy śmigają.
Yy, także no, paleta, powiem Wam, jak złapiecie, bardzo polecam. Wykonamy nią zarówno makijaż dzienny. Mamy naprawdę przepiękne brąziki, yy, różowości, czarny, niebieski, ten, ten metalik, no śliczne są te kolory w tej palecie. I tak samo jasne błyski i ciemne błyski są bardzo ładnie widoczne i nieobciążające powieki dojrzałej. W czasie wykonywania makijażu już coś mówiłam o tych cieniach, byłam zadowolona już po prostu z pracy z nimi. Nie przedłużając tego podsumowania, no paleta kolorystycznie piękna i jakościowo też bardzo dobra. W ogóle mam wrażenie, że Sephora naprawdę zmieniła jakość cieni swoich. Oczywiście pytanie do Was, które oko Wam się lepiej podoba? Nie wiem, czy jeszcze ją można złapać na Sephorze, naprawdę nie wiem, nie sprawdzałam. Ja dałam za nią dziewięćdziesiąt złotych. Fajna promocja, bo ona jest bez promocji za sto dziewięć. Na tą jakość, wielkość cieni w ogóle to jest naprawdę fajna cena. szesnaście cieni, nie? Za dziewięćdziesiąt złotych. No a Glam Shop ma paletę dziewiątki po dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? Fakt, że tutaj błyski nie są takie jak w Glam Shopie, no jasne, że nie, no ale no wiecie, jak ktoś nie ma takiego budżetu, a chce więcej cieni i to różno, różnotonacyjnych, kolorystycznych, no to jak najbardziej polecam tę paletę. Także odcinek, powiedzmy, przedświąteczny mamy już zaliczony. Yy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mile widziane subskrypcje, łapeczki i dzwoneczki. A ja się żegnam i życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was spotka. I do następnego. Hej, pa, pa.